Rozpoczynamy nasze relacje z 81. ORLEN Oil Rally Poland na antenie Motowizji. Witamy w studio Juliusza Winiarka. Ja się nazywam Sławek Szymczak.
Witam.
Jesteśmy już po odcinku kwalifikacyjnym. To zawsze jest emocjonująca rzecz. To jest pierwsze wejście w rajd. Wygrał ten odcinek kwalifikacyjny Martin Sesks. To chyba nie jest zdziwienie, prawda?
Tak, główny faworyt, kierowca fabryczny przecież M-Sportu, zawodnik, który wygrywał ten rajd w 2023 roku. Nie dość, że wygrał, to jeszcze z dosyć dużą przewagą, bo to jest 0,4 sekundy na takim odcinku nad Stefanem Lefebvre. To jest przewaga duża, to jest przewaga, która na pewno cieszy Martinsa, martwi trochę nas, bo jeśli spojrzymy na Polaków, dopiero 8 Miko Marczyk, 11 Jakub Matulka. Wiadomo, że to są zawodnicy trochę z innymi celami może niż Sesks i może nie są murowanymi stuprocentowymi faworytami. Natomiast myślę, że ta taka nasza polska duma, kibicowanie i chęć tego, żeby znowu zobaczyć po tych 3 latach polską flagę na szczycie, sprawia, że no chcielibyśmy mimo wszystko może trochę lepszego tempa, ale to jest tylko odcinek kwalifikacyjny. Główna część rajdu jeszcze przed nami, pierwszy OS przede wszystkim jeszcze przed nami, więc zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać.
No właśnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo oczywiście Martin Sesks no, teraz jeździ samochodem Rally 1. Wygrywał tutaj już na mazurskich trasach, ale Miko Marczyk też sobie tutaj dawał ładnie radę, także nigdy nie wiadomo, jak to będzie. Proszę Państwa, to trudny rajd. Zmieniają się te trasy, jak wiemy, mazurskie szutry to nie Finlandia. Tutaj bywa dość miękko, czasem ci, którzy jadą później, wcale nie mają tak dobrze. Także zobaczymy, gdzieś tutaj w środku stawki będzie startował tych najszybszych kierowców. Mówię o liście startowej Miko Marczyk. Zobaczymy, jak Kuba Matulka. No ciekaw jestem, ale myślę, że tutaj może być szereg ciekawych rozstrzygnięć.
Tak, na pewno. Myślę, że właśnie forma Stefana Lefebvre na przykład, który wykręca drugi czas, to też jest zwiastun tego, że będzie tutaj naprawdę ciekawie. Myślę, że te wyniki mogą nie być oczywiste i faworyci mogą rozczarować, a ci zawodnicy, na których niekoniecznie byśmy stawiali, mogą tutaj pokazać swoją prędkość.
Tak, ale w związku z tym, że to rajd polski, to oczywiście mamy studio w Mikołajkach, także mamy tam gości, także zapraszamy Państwa. Halo studio w Mikołajkach.
Witamy w studiu rajdowym Motowizji, ale wyjazdowym, ponieważ w Mikołajkach tradycyjnie w parku serwisowym jesteśmy przez cały ORLEN Oil 81. Rajd Polski. Jak wspominaliśmy na Facebooku, serdecznie zapraszamy, bo jak nas odwiedzicie, to być może coś się dla Was ciekawego znajdzie. Na początku możecie znaleźć Kubę Matulkę, kierowcę Lotto Matulka Rally Team, 11 czas na odcinku testowym, ale także Marcina Wyrzykowskiego. Ja nazywam się Krzysztof Woźniak, tak więc pełny skład oczywiście tutaj obecny na Warmii i Mazurach. Kuba, 11 czas, jak wspomniałem, na odcinku kwalifikacyjnym. Jesteś zadowolony z tego wyniku?
Dzień dobry wszystkim. Tak, myślę, że to był dobry przejazd. Te straty nie były duże, duże. Szkoda, bo myślę mogliśmy przeskoczyć jeszcze dwie pozycje, przyspieszając o niecałą sekundę, ale no to był dobry przejazd. Jutro jako ósme auto na drodze. Myślę, że jest okej.
Ale warunki chyba były trudne na trasie odcinka kwalifikacyjnego, bo widzieliśmy już po przejazdach treningowych powstały dosyć spore kolejny. Czy tylko takie będziemy obserwowali w takim rozmiarze na odcinku kwalifikacyjnym, czy czeka nas to przez cały weekend również na pozostałych odcinkach specjalnych, jeśli chodzi o drugie przejazdy? Jak to widzisz?
Kolejna była duża miejscami na odcinku kwalifikacyjnym. Myślę, że nie będzie to wyglądało tak samo, może miejscami. Na przykład odcinek Świętajno ma partiami też takie miękkie miejsca, gdzie no zrobi się duże kolejna, ale trzeba pamiętać, że jednak odcinek kwalifikacyjny jechaliśmy już po dwóch przejazdach 30 samochodów Rally 2, czy tam 20 paru, także to już można trochę powiedzieć, że to była taka trzecia pętla, ale no, tego się chyba spodziewaliśmy. Rajd Polski tak wygląda, tworzą się te duże kolejny partiami i trzeba sobie w nich jakoś radzić.
Na szczęście macie trochę doświadczeń z rajdu Węgier, gdzie tamte wertepy były wręcz gigantyczne. Czy te doświadczenia jakoś mogą pomóc w ten weekend, czy może jednak nie będzie aż tak ekstremalnie?
Na pewno pomogą. Myślę, że Węgry były troszkę inne. Przy rajdzie Polski ta kolejna jest raczej miękka. Tam była twarda, z wychodzącymi bardzo dużymi kamieniami, ostrymi. Tutaj też te kamienie miejscami się pojawią, ale myślę, że nie będą aż tak niebezpieczne. Ale tak jak powiedziałeś, Węgry, Szwecja, te rajdy na pewno mocno zaprocentują na naszym tempie podczas rajdu Polski.
Rajd Polski, jeśli chodzi o twoje dwa główne programy startów w tym roku, bo IRSMP, no jedyna runda szutrowa u nas w kraju, ale w Mistrzostwach Europy zamyka się szutrowa część sezonu, więc impreza niezwykle ważna i też kluczowa. Ale to jest też chyba dla ciebie trudny etap sezonu w tym kontekście, że przeplatasz rajdy asfaltowe z szutrowymi bardzo często. Obydwa cykle są dla ciebie ważne. Jak pogodzić to? Jak odnajdujesz się ze złapaniem odpowiedniego tempa, rytmu jazdy, tak często przeskakując z nawierzchni na nawierzchnię?
Powiedziałbym, że tych zmian, ta zmiana najgorsza była podczas rajdu nadwiślańskiego ze Szwecją. Teraz jesteśmy po Szwecji, od razu rajd Polski i przechodzimy już na rajdy asfaltowe. No na pewno nie jest to łatwe, że mamy tutaj dwa rajdy w jednym, Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Europy, ale no ten sezon tak wygląda, że w Mistrzostwach Europy zdobywamy doświadczenie, uczymy się i po prostu próbujemy cały czas przyspieszać, porównując się do bardzo szybkiej paki, tak to nazwę. A w Mistrzostwach Polski, no to taki był plan też przed sezonem, już z naszym doświadczeniem zeszłorocznym staramy się o jak najlepsze pozycje i na razie wychodzi to super, także no tutaj myślę, że będzie trzeba znaleźć dobry kompromis, bo nie zamierzam oczywiście jechać wolno, ale na pewno też nie zamierzam bardzo ryzykować. Znaleźć dobry kompromis, dobre tempo i obserwować, co dzieje się również w RSMP.
W sobotę będziesz miał bardzo podobną pozycję startową, co twoi główni konkurenci, czyli Grzegorz Grzyb i Jarosław Szeja. Myślisz, że to będzie duże obciążenie, to, że będziecie ruszali z przodu jako jedne z pierwszych załóg?
O, nie powiedziałbym, że taką samą. Ja jestem ósmym autem na drodze. Z tego co wiem, Jarek i Grzesiek to jest chyba drugi, trzeci samochód, także no jest to różnica i na pewno nawet ja, będąc ósmym na drodze, nie będę miał super oczyszczonej drogi, ale już będzie założony jakiś ślad.
Czyli generalnie uważasz, że jesteś w bardziej komfortowej sytuacji niż większość twoich konkurentów, ale czy obawiasz się na przykład o to, że ci, którzy są gdzieś tam dalej, ci, którzy na przykład nie byli w tej wyznaczonej przez organizatorów 16, która się kwalifikuje do odwrócenia, czy oni mogą tutaj ci zagrozić?
Mhm. No zobaczymy. Myślę, że odcinek free practice i kwalifikacyjny też trochę pokazał tempo, jakim dysponuje tutaj polska czołówka. Na pewno są w lepszej zdecydowanie sytuacji. Z tego co wiem, chyba 19 auto na drodze to jest już po tej odwróconej grupie. No, 19 auto na drodze to już jest naprawdę super odkurzona droga, także będą mieli tej przyczepności na pewno zdecydowanie więcej, ale zobaczymy, jak ją wykorzystają.
Ale czy mimo to masz jakieś tam poczucie komfortu, trochę większej pewności siebie, że w stosunku do swoich głównych rywali z naszego krajowego czempionatu masz jednak trochę więcej tych kilometrów szutrowych zapasem?
No, oczywiście, na pewno mam lepszy feeling szutrowy niż chłopacy z RSMP i postaram się też to <laughs> wykorzystać. Ale zobaczymy, jak to będzie. Myślę, chłopaki też potrafią jeździć na szutrze, może nie zrobili tylu kilometrów w tym roku, ale wiedzą, jak to jechać, także sam jestem ciekawy, jak to będzie jutro wyglądało.
To jest półmetek sezonu rajdowych Mistrzostw Europy. Jak oceniasz swoje dotychczasowe 3 starty? Było obiecujące tempo, było też sporo nauki. Jakie masz wrażenia po tych 3 rajdach?
Jeśli tak by je porozdzielać te rajdy, no to myślę, że Hiszpania to był bardzo trudny rajd dla mnie ze względu na nową charakterystykę. Myślę, że no rozpoczęliśmy spokojnie i dość wolno, tak bym to powiedział, ale zakończyliśmy za to rajd z dobrym tempem, co potem przełożyliśmy na Świdnicę. Rajd Węgier, uważam, od początku jechaliśmy dobrym tempem, końcówkę rajdu nawet bardzo dobrym tempem. Niestety no mały błąd z dużymi konsekwencjami przekreślił no, tak naprawdę finisz w topowej piątce, bo w tamtym momencie byliśmy na czwartym miejscu. Szwecja podobnie. Trudny rajd, nowa charakterystyka, ale myślę przy feelingu, którym tam dysponowałem, który nie był jakiś rewelacyjny, te czasy też były satysfakcjonujące. Także jak na razie uważam, że rozwijamy się i czekam na rajd Rzymu, żeby spróbować wnieść od razu to lepsze tempo od początku rajdu.
A co cię najbardziej przyciąga w ORLEN Oil 81. Rajdzie Polski? Fakt rywalizacji z międzynarodową, europejską czołówką przed swoimi kibicami na domowym gruncie, fakt atmosfery tego rajdu i wielkiego święta sportu samochodowego w Polsce, czy te już kultowe, co po niektóre hopy, czy te duże prędkości, które się uzyskuje na tym rajdzie. Jedna z tych rzeczy, a może wszystkie?
Myślę, że trochę wszystkiego. No to jest nasza taka domowa runda szutrowa, rajd, który bardzo lubię. Charakterystyka tych tras też mi bardzo odpowiada. Pierwszy raz tutaj będę samochodem Rally 2, ścigał się z naprawdę bardzo szybkimi zawodnikami, także myślę, że ten całokształt jest po prostu świetny. I bardzo lubię Mikołajki. Dobrze się tu czuję. Od razu jak tu przyjechałem, to po prostu poczułem się trochę jak w domu.
To powiedz jeszcze nam, na który odcinek specjalny czekasz najbardziej?
A, powiedziałbym, lubię bardzo Świętajno, czyli pierwszy jutrzejszy odcinek. I gmina Mrągowo, czyli Power Stage. Wszystkie odcinki tak naprawdę uważam są fajne. Może obawiam się trochę odcinka po Zezdrze, to jest taki nowy odcinek niedzielny, który szedł w 2017 roku, ale w innej konfiguracji. I na zapoznaniu wyglądał mi na podchwytliwy, tak to powiem. Także zobaczymy, co to będzie. Na pewno jeszcze będzie sporo poprawek opisu z wideo i wtedy będę się nad tym zastanawiał, ale po Zezdrze jeszcze daleko, bo dopiero w niedzielę.
W tym roku startujesz z Damianem Sytym. Jak oceniasz tę współpracę już po tych kilku rajdach, które przejechaliście razem?
Świetnie, świetnie nam się współpracuje, bardzo dużo poświęcamy czasu na to, żeby po prostu się rozwijać. Damian jest bardzo zaangażowany i po prostu topowo wykonuje swoją pracę.
Czyli nie żałujesz tej zmiany?
Nie. Nie. Uważam, że takie jakie miałem odczucia, że tej zmiany po prostu potrzebowałem i wyszła mi ona na dobre.
Rozmawialiśmy trochę przed wejściem na antenę, że będziesz chciał pojechać jeszcze w jakimś rajdzie szutrowym, bo generalnie lubisz tę nawierzchnię. Czy to są jakieś skonkretyzowane plany, czy po prostu zajrzyjcie w kalendarz, zobaczycie, co jest dostępne w wolnym czasie?
Myślę, że Rajd Lausitz to jest najbardziej możliwa opcja. Jechałem go już dwa razy i nawet trzy razy chyba. Nawet trzy razy. I niestety przez nasz kalendarz Mistrzostw Europy, Mistrzostw Polski, no to dopiero będziemy sobie mogli pozwolić na taki start pod koniec października i listopada właśnie. Wtedy jest Lausitz, o ile się nie mylę, to jest właśnie pierwszy weekend listopada.
A spójrzmy poprzewidujmy obraz sportowy rywalizacji w ORLEN Oil 81. Rajdzie Polski. Powiedz nam, jak przewidujesz, czy Martin Sesks będzie tu nie do zatrzymania? Kogo typujesz do czołowej trójki, oczywiście oprócz siebie? <laughs>
<laughs> No, myślę, że Martin Sesks będzie tutaj piekielnie szybki. Zdziwiłbym się, gdyby ktoś był w stanie z nim nawiązać jakąś taką poważniejszą walkę. Na pewno Roope Korhonen z Finlandii. Liczę oczywiście też na Mikołaja. No i zobaczymy. Andrea Mabellini też pokazał w tym roku, że jest bardzo szybki na szutrze. Isak Reiersen po bardzo dobrym występie w Szwecji, też po bardzo dobrym występie na kwalifikacyjnym. Stefan Lefebvre, z którym właśnie rozmawiałem i mówił, że bardzo lubi ten rajd i rozmawialiśmy w Szwecji, że bardzo lubi ten rajd i że się nie może go doczekać. I też widać, że tempo tutaj ma naprawdę duże. A też dodał, że popełnił tam jakiś błąd na kwalifikacyjnym i ten czas mógł być jeszcze lepszy.
Mieliśmy też już ceremonię startu oczywiście dzisiaj, sesję autografów, w której brałeś udział. Jak się w tym wszystkich odnajdujesz? Bo kibiców mamy bardzo dużo na tym rajdzie, już teraz w piątek.
Tak. Kibiców jest bardzo dużo. Jest to bardzo fajne, bardzo miłe, że tylu kibiców chce z nami porozmawiać, chce od nas wziąć jakiś gadżet, także jest to bardzo miłe i motywujące do walki.
Jak już wybiegliśmy trochę w przyszłość, kolejne rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski przed nami. Jak oceniasz swoją formę przed tymi kolejnymi rundami? Prowadzisz w klasyfikacji generalnej, wypracowałeś sobie już całkiem sporą przewagę relatywnie. Myślisz, że to może być ten rok, czy na razie nie skupiasz się na tym, aby zostać mistrzem Polski i nie kalkulujesz sobie punktów w głowie?
No, oczywiście uważam, że to może być ten rok, bo wygraliśmy dwa pierwsze rajdy. Tutaj postaramy się tą pozycję utrzymać, a może tą punktację nawet powiększyć. Przychodzą potem rajdy, na których też czuję się dobrze i myślę, że pokazaliśmy w tym roku, że no nie można nas po prostu skreślać.
Świdnica pojechana bardzo dobrze, Nadwiślański również, także uważam, że możemy być mocni na każdym rajdzie.
A kolejnym punktem kalendarza RSMP będzie Valvoline Rajd Małopolski. Wczoraj poznaliśmy trasy i harmonogram. Trochę tych odcinków specjalnych jest. Różne opinie. Jak się tobie podoba taki plan na rundę Mistrzostw Polski?
Ciekawy. Na pewno rozpoczynamy rajd bardzo wcześnie, gdzie też akurat chyba wracam z Rzymu i od razu trzeba przenieść się do Małopolski. Ja jestem przyzwyczajony do takiego harmonogramu. Fajnie, że tych odcinków jest dużo, fajnie, że też mamy spotkanie z kibicami, no, ale zobaczymy, jak to wyjdzie już na żywo.
Mówisz, że jesteś przyzwyczajony do takiego harmonogramu, no ale jednak starty w Mistrzostwach Europy i starty w Mistrzostwach Polski to takie trochę życie na walizkach. Jak to godzisz z takim motorycznym przygotowaniem się do startów, z mentalnym przygotowaniem się do startów, no bo jesteś praktycznie non-stop na pełnych obrotach.
Tak. No, bardzo dużo trenuję, bardzo mocno przepracowałem oczywiście sezon przygotowawczy i czuję się dobrze, czuję się mocny. Natomiast odczuwałem też bardzo duże zmęczenie na Szwecji, gdzie byliśmy od razu po rajdzie nadwiślańskim. Także zobaczymy, jak to będzie po Rzymie i przy Małopolskim. Na Rzymie będzie bardzo ciepło, w Szwecji aż tak ciepło nie było, także zobaczymy. Na pewno będę musiał przypilnować paru rzeczy, żeby po prostu pozostać w dobrej formie na rajd Małopolski.
Ale teraz skupiamy się na ORLEN Oil 81. Rajdzie Polski. Za chwilę pierwszy odcinek specjalny. Mikołajki Arena. Lubisz tę próbę? Jak ją oceniasz? Co jest w niej twoim zdaniem takie najbardziej charakterystyczne?
Lubię tą próbę, bardzo lubię tą próbę. Fajnie, że możemy się pościgać z drugim samochodem. Jest to taka próba szutrowo-asfaltowa, ponieważ u góry mamy taką dość grubą pokrywę luźnych kamieni, którą trzeba odkurzyć i dokupujemy się do takiego betonu. Dość mocne zużycie opon, także to też trzeba wziąć pod uwagę, ponieważ mamy oczywiście ograniczoną ilość opon. Ale bardzo lubię tą próbę. Jutro, myślę, będzie już dużo bardziej odkurzone. Dzisiaj, myślę, będzie trochę ślizgania.
Czego ci powinni życzyć kibice na ten rajd?
Szybkości, skupienia i braku błędów.
To my również tego ci życzymy.
Dziękuję bardzo.
Zanim jeszcze jednak udamy się do Warszawy, to oczywiście pamiętamy o Matteo Doretto. Tragiczny wypadek na środowych testach organizowanych przez zespół. Pamiętajmy o bezpieczeństwie, bo nigdy nie wiadomo, co się złego może wydarzyć. Oczywiście będziemy pamiętali o tym niezwykle młodym i utalentowanym Włochu przez cały weekend, ale też życie trwa dalej. Rajdy są niebezpieczne i takie jest życie. Pamiętajmy o Włochu, pamiętajmy o bezpieczeństwie naszym i osób najbliższych na odcinkach specjalnych. Wiemy, że powtarzamy to non-stop, ale pamiętajcie Państwo, to nie jest, aby Państwu doczepić, aby tutaj wskazywać palcem. To jest po prostu dla waszego bezpieczeństwa. Kibicujmy bezpiecznie, wróćmy wszyscy do domów. A teraz oddajemy głos do Warszawy.
Miło było posłuchać Kuby Matulki, miło, że jest w bojowym nastroju. Zobaczymy, jak to będzie na własnym terenie. Tutaj wiadomo, wszystko pomaga, więc myślę, że będzie ok. No a Martin Sesks na pewno będzie należał do faworytów i tutaj nic tego nie zmieni. Także przed nami teraz jeszcze po naszym studio będzie ceremonia otwarcia, a potem już przejdziemy na odcinek specjalny, tam gdzie no rzeczywiście nie jest łatwo. Ten odcinek taki, no można jak na każdym Super OS-ie, tak. Wiele stracić, niewiele zyskać, ale tam jest i trudna nawierzchnia i będzie ślisko, to o czym mówił Kuba.
No właśnie ta nawierzchnia, bo to nie chodzi tylko o to, że są kamienie, a pod nimi asfalt, co już sprawia, że jest ślisko, ten tor jeszcze jest dodatkowo nawadniany, więc to jest takie rajdowe porzekadło, prawda, że na każdym Super OS-ie można rajd przegrać, nie można go wygrać, ale myślę, że w kontekście właśnie areny Mikołajki to jest wyjątkowo prawdziwe. Dzisiaj zwycięzcę rajdu jeszcze nie poznamy, ale to też jest wyjątkowa okazja, nie tylko ze względu na to, że to jest jedyny właściwie taki Super OS w naszym kraju, gdzie równolegle ścigają się dwie rajdówki, ale też dlatego, że myślę, że to jest coś, co może dać kopa zawodnikom. Te trybuny, masa kibiców. Mówił o tym w przeszłości i Krzysztof Hołowczyc, i właśnie Kajetan Kajetanowicz, kiedy widzi się te flagi na arenie Mikołajki, flagi na odcinkach z napisem ognia, gazu, to aż po prostu noga robi się cięższa. Liczymy, że naszych zawodników te flagi poniosą, ale też mnie cieszy, że Kuba Matulka na przykład ma takie dosyć trzeźwe podejście, że pilnujemy swego, nie chcemy jechać bez rozsądku, no bo tak jak sam mówił, on tutaj nie walczy tylko o Mistrzostwo Europy, tylko właśnie też o Mistrzostwo Polski musi sytuację nadzorować i myślę, że to też będzie ciekawa sytuacja dla nas, bo będziemy mieli okazję na bieżąco też śledzić rywalizację w RSMP.
No na pewno tak, sporo Polaków w tym rajdzie, ale co nas cieszy bardzo, proszę Państwa, to w rywalizacji RC3. No tam mamy mnóstwo polskich załóg i to załóg, które nadają ton rywalizacji w tej kategorii. Mamy, co prawda, na czele tej klasyfikacji Charpentiera, Tristan Charpentier, no ale drugi jest Igor Widłak, trzeci Tymek Abramowski, czwarty Adrian Rzeźnik. No więc tam też będzie ciekawa walka i myślę, że to z naszego punktu widzenia, oczywiście czysto sportowo, no to wiadomo, najwyższa kategoria to jest to, co wszyscy oglądają najchętniej i temu poświęcają najwięcej czasu, ale tutaj zwracajmy uwagę i my będziemy Państwu przypominać, jak wygląda rywalizacja w Rally 3, bo może nie zawsze będziemy mogli pokazywać chłopaków, ale tam naprawdę mamy fajnych zawodników. No i co ty o tym sądzisz? Bo to może być rzeczywiście super walka.
No mnie bardzo cieszy, że właśnie nie dość, że pojawiło się tyle polskich zawodników, to przede wszystkim bardzo dużo młodych zawodników, bo to o to chodzi, że to nie są kierowcy, którzy Traktują to w większości, to nie są kierowcy, którzy to ERC3 traktują rekreacyjnie, tylko to są zawodnicy, którzy się mogą rozwinąć i kto wie, jeśli ten sezon pójdzie dobrze, no to czemu nie wyższa klasa w następnym sezonie, czemu nie WRC2 jakoś w dalszej przyszłości. Wiadomo, musi się zgadzać budżet przede wszystkim, to już wiele naszych talentów niestety pokonało, natomiast na ten moment, jeśli chodzi o Tymka Abramowskiego, jeśli chodzi o Adriana Rzeźnika, wygląda to obiecująco. Bardzo mnie cieszy, że oni przede wszystkim faktycznie są z przodu. Tymek Abramowski, fantastyczny wynik w rajdzie Skandynawii, wygrana klasa ERC3. Igor Widłak wygrywa, trochę już starszy rocznik wiadomo, ale też zawodnik niezwykle utalentowany, niezwykle szybki, wygrywa rajd Węgier w tej samej klasie. Adrian Rzeźnik też trzyma się tam na podium. Christian Charpentier na razie najszybszy, ale myślę, że pokazali panowie na ostatnich rajdach, że Francuz nie jest niezniszczalny i można z nim walczyć. No i życzymy i nam, i im tego, żeby tutaj też właśnie przed swoimi kibicami na tych Mazurach też się Francuza udało pokonać i żebyśmy przynajmniej w tej klasie polskie flagi i Mazurka Dąbrowskiego mieli.
No właśnie, tutaj w tej pierwszej trójce w WRC3, w ERC3, tak. My mamy przecież nam w Motowizji i Mistrzostwa Świata, i Mistrzostwa Europy, także wiedzą Państwo doskonale, ale Tristan Charpentier wygrał w pierwszym rajdzie, w drugim rajdzie tego sezonu, czyli na Węgrzech Igor Widłak, no a ostatnio Tymek Abramowski, także myślę, że czas teraz na Adriana Rzeźnika.
Tak, myślę, że też <laughs> no właśnie jego kolej, nie miałbym nic przeciwko, gdyby to właśnie Adrian Rzeźnik był najszybszy, ale stronniczy nie jestem.
Co ty na to?
Nie będę też wybredny, myślę, że ktokolwiek z naszych, jeśli się...
Ale szansę na pewno ma, bo on był drugi w pierwszej rundzie mistrzostw.
Tak, szansę ma. Trzeba pamiętać, że to jest dla nich wszystkich pierwszy sezon, więc błędy się będą pojawiać, bo to jest po prostu element nauki. Stare góralskie przysłowie, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz. Natomiast tempo pokazują wszyscy dobre, to jest dobra fundacja, na której można budować i myślę, że Adrian Rzeźnik ma też przede wszystkim bardzo duże doświadczenie w swoim zespole, bo to jest przede wszystkim ojciec Maciej Rzeźnik, wicemistrz Polski z 2013 roku, niezwykle doświadczony zawodnik, też parę startów w rajdzie Polski było, do tego Filip Niwet, mistrz Polski z 2017 roku, też doświadczenie na szutrze, pamiętam rajd Gdańska wygrywany dwukrotnie, jeszcze mieliśmy rundę RSMP w tamtych rejonach, w tamtych latach. Więc myślę, że z tego doświadczenia może skorzystać i ewidentnie korzysta, bo te wyniki może jeszcze nie są do końca takie, jakby chciał, bo nie w każdym rajdzie wszystko wychodzi idealnie, natomiast myślę, że tempo jest dobre i to jest najważniejsze, żeby mieć tempo i żeby powoli coraz więcej do tej mety dojeżdżać.
No a wracając do tych najszybszych załóg, ja tak patrzę jeszcze na czasy odcinka kwalifikacyjnego. Co nam mówi to, że na przykład ci, którzy są tak wysoko w Mistrzostwach Polski, Jarek Szeja czy Grzegorz Grzyb, dopiero 16, 17 czas, Kuba Matulka no dużo wyżej, 11 miejsce, no a Oczywiście Miko Marczyk ósmy, także co by można powiedzieć o tym?
Cóż, no widać, że Miko Marczyk mimo wszystko jest nadal trochę poziom wyżej od naszej stawki RSMP. To jest kierowca z bardzo dużym doświadczeniem. Widać, że ma to tempo lepsze za każdym razem, jak się w Polsce pojawia. Myślę, że nie powinniśmy za bardzo jeszcze załamywać rąk nad tym odcinkiem kwalifikacyjnym, bo to jest tylko odcinek kwalifikacyjny. Mamy też paru zawodników, którzy potrzebują czasu, żeby się rozkręcić. Natomiast myślę, że tutaj może być ciężko walczyć z czołówką, bo mówimy o tym, że no jesteśmy gościnni bardzo dla przybyszów z zagranicy w Rajdzie Polski, ale myślę, że w porównaniu do Czechów u nas problem jest taki, że to jest w tym roku na przykład jedyna runda szutrowa. Nasza stawka nie ma po prostu dużego doświadczenia na tej nawierzchni, więc naturalnie będzie trochę wolniejsza.
To teraz na zakończenie powiedz, jakie są twoje typy na zwycięzcę, powiedzmy. No.
Ja polecę życzeniowo.
Albo na pierwszą trójkę.
Polecę trochę myśleniem życzeniowym. Myślę, że to będzie rok Miko Marczyka przed Roope Korhonenem i Martinsem Sesksem. Takie są moje typy. Mam nadzieję, że się dobrze zestarzeją.
No ja mam nadzieję, że w pierwszej trójce będzie Miko Marczyk i no Sesks na pewno będzie tutaj, no tak jak mówimy, liderem może, ale on z nim to różnie bywa, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ale wszystko o tym wszystkim się przekonamy, bo oczywiście wszystkie odcinki specjalne na antenie Motowizji. Już teraz Państwa zapraszamy za chwilę na ceremonię otwarcia, a potem pierwszy odcinek specjalny na Mikołajki Arena, na tym wspaniałym, specjalnym, takim naprawdę bardzo ciekawym odcinku zobaczymy, będą zawodnicy się ścigać parami, także jak na stadionie, więc emocji na pewno nie zabraknie. No a od jutra już te odcinki na mazurskich trasach, także my już się z Państwem żegnamy. Juliusz Winiarek był ze mną, ja nazywam się Sławek Szymczak. No i zaraz przejdziemy do kabiny komentatorskiej i będziemy z Państwem oglądać i ceremonię otwarcia, i pierwszy odcinek specjalny. Także my już dziękujemy i usłyszymy się za chwilę.